Czyściec u Żydów i katolików. Bo zanim zaczniemy, no musicie wiedzieć, że no zawsze jest ten zarzut, że czyściec to katolicki wymysł i tak dalej. No musicie zrozumieć, że czyściec jest dużo starszy od Kościoła katolickiego. I przejdźmy od początku. <clears throat> Tu są oczywiście księgi deuterokanoniczne, czyli fragmenty, które uznają katolicy, prawosławni i Żydzi etiopscy, ale nie uznają tych ksiąg protestanci i Żydzi rabinistyczni. Tutaj mamy pierwszy oczywiście cytat, jest to oczywiście, przypominam, księga żydowska, że uczynił składkę między ludźmi, posłał do Jerozolimy i tam również się modlili za nich. I jest tu mowa, że gdyby bowiem nie był przekonany, że ci zabici zmartwychwstaną, to modlitwa za zmarłych byłaby czymś zbędnym i niedorzecznym. A oczywiście nie jest. Oczywiście mamy też Syracha, miej dar łaskawy dla każdego, kto żyje, nawet umarłym nie oddawaj oznak przywiązania. Jest to też taka przesłanka, że też zmarłym musimy oddać takie przywiązanie. I kładź chleby twoje na groby sprawiedliwych, ale grzesznikom nie dawaj. I są to takie przesłanki, że faktycznie jest coś takiego jak czyściec. I teraz przechodzimy do ksiąg apokryficznych, ale one pokazują, jaka była wiara za czasów chrześcijan. Jest to testament Abrahama, który pochodzi z pierwszego wieku naszej ery. Jest to tekst żydowski. I możemy tutaj przeczytać o Abrahamie, który jest w zaświatach i jest tam mowa, że Abraham widzi duszę, która jest jakby w zawieszeniu, gdyż jego grzechy się i czyny się równoważą. I potem jest mowa, gdyby ona, ta dusza, mogła uzyskać jeden czyn sprawiedliwy więcej niż grzechów, zostanie uratowana. Rzekł Abraham do archistratega, przyjdź archistrategu Michale, odmówimy modlitwę za tę duszę i zobaczymy, czy Bóg nas wysłucha. A architestrak rzekł, amen, niech się tak stanie. I oni błagali, modlili się za tę duszę, a Bóg ich wysłuchał, a gdy powstali z modlitwy, nie zobaczyli już tej duszy stojącej. Innymi słowy, modlitwa sprawiedliwych sprawia, że ludzie no właśnie mogą ten stan pośredni uniknąć. I tutaj jest z Talmudu. Jest tutaj właśnie mowa, że są trzy stany po śmierci i jeden stan to tak zwany stan zawieszenia, Gehenna, gdzie człowiek jest poddawany oczyszczeniu. I tutaj podawano właśnie fragmenty Zachariasza i Samuela, że właśnie z tych grzechów trzeba ich dopiero oczyścić po śmierci. Więc jak widzimy, wiara żydowska w czyściec, czy coś czyściec podobnego za czasów Jezusa była obecna. I teraz przejdźmy do fragmentów Nowego Testamentu. I tutaj pierwszy fragment mówi o tym: pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś w nim w drodze, by cię przeciwnik nie podał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono cię do więzienia, zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, aż zwrócisz ostatni grosz. Oczywiście protestanci to tłumaczą bardzo różnie.
Jednakże pierwsi chrześcijanie, jak na przykład Tertulian, również Orygenes, tutaj tylko Tertuliana podałem, jednoznacznie rozumieją, że chodzi tutaj o otchłań podziemną i że w oczekiwaniu na zmartwychwstanie należy odpokutować do ostatniego szelążka najmniejszy występek. Więc jak widzicie, uznawanie, że to jest czyściec, no jest już poświadczone w starożytności. Drugi to jest fragment świętego Pawła, który mówi o tym, że o budowanie na fundamentach, że jeden fundament jest ze słomy, a drugi na Jezusie. I mówi się tak: ten, którego dzieło wniesione na fundamencie przetrwa, otrzyma zapłatę. Ten zaś, którego dzieło spłonie, poniesie szkodę. Sam wprawdzie ocaleje, lecz tak jakby przez ogień. I oczywiście tutaj mamy na przykład cytat z Orygenesa, który jednoznacznie uważał, że chodzi tutaj o grzechy, które jeszcze nie są odpokutowane, tak zwany chrzest ogniem, i że wypróbuje drewno, siano i słomę. I dlatego właśnie Orygenes zaleca, aby starać się już za tego życia odpokutować grzechy, aby nie trzeba było odpokutować w życiu następnym. I tutaj zauważcie pewną ciekawą rzecz, że ten opis bardzo przypomina opisy z Talmudu, to znaczy, że ogień musi najpierw oczyścić grzesznika. I tutaj przechodzimy dalej. Po tych słowach tchnął w nich i powiedział im: weźcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. I jest to oczywiście podstawa do tego, że Kościół katolicki może odpuszczać grzechy. Mowa to oczywiście o kapłanach, o odpustach i tak dalej. I potwierdza to Hipolit Rzymski z II i III wieku. Mowa o modlitwie konsekracji biskupa. <clears throat> Przepraszam najmocniej. Który mówi o biskupie: upodobał sobie pierwszeństwo w kapłaństwie, aby biskup władzę odpuszczania grzechów według Twego nakazu, a także rozwiązywania wszelkich więzów według władzy, jaką dałeś apostołom. Innymi słowy, Hipolit potwierdza, że te słowa odnoszą się do apostołów i potem ich następcy, czyli biskupi, mają tą moc. I ostatnie dwa fragmenty, które są niepewne, ale uznałem, że warto wam je przytoczyć, bo inaczej czego dokonują ci, co przyjmują chrzest za zmarłych? Jeżeli umarli w ogóle nie zmartwychwstają, to czemu za nich chrzest przyjmują? Nie mamy jednakże pewności, czym jest chrzest dla zmarłych. Jedni interpretowali to dosłownie, że chrzci się za zmarłych. <clears throat> Inni interpretowali, że być może chodzi o modlitwę, jako eufemizm. I drugi przykład to modlitwa do Onezyfora, za Onezyfora, i wielu komentatorów uważa, że Onezyfor już nie żyje, gdyż Paweł nie wymienia go pod koniec listu. Aczkolwiek są dyskusje.
I tutaj parę źródeł z pierwszych wieków chrześcijaństwa, męczeństwo świętej Perpetuły i Felicyty, o tym, że może ulżyć mu w cierpienia przez modlitwę, Tertulian, że modlitwa zawraca duszę zmarłych z drogi śmierci, Cyprian, żeby wspominać i tak dalej, i tak dalej. Mamy wiele fragmentów. No i to był koniec. I co możemy powiedzieć? Poglądy, że to Kościół katolicki wymyślił czyściec, są całkowicie nieprawdziwe, gdyż czyściec wymyślili, uwaga, Żydzi. To Żydzi pierwsi zaczęli mówić, że istnieje stan pośredni, gdzie trzeba czyścić duszę. To oni mówili, że ofiary i modlitwa za zmarłych może im pomóc. A Kościół katolicki dopiero przyjął oczywiście te nauczanie, które jest potwierdzone w Starym Testamencie i potem w Nowym, i je rozwinął. Więc właśnie porównując Stary Testament ze źródłami plus Nowy, możemy odkryć, o co naprawdę chodziło Ewangelium. Dlatego jak najbardziej czyściec jest biblijny i modlitwa za zmarłych też.